Za nami sportowy weekend, podczas którego Świdnicka Hala Sportowa na osiedlu Zawiszów zamieniła się w arenę zmagań niezwykle uzdolnionych akrobatów z całej Polski, z Czech, Mołdawii i Ukrainy. Ponad 300 zawodników wzięło udział w 23. Międzynarodowym Turnieju Wiosny w akrobatyce sportowej imienia Henryka Chmielewskiego. Uroczystego otwarcia turnieju dokonała prezydent Świdnicy Beata Moskal-Słaniewska w towarzystwie legend świdnickiej akrobatyki.
Te zawody są bardzo ważne, bo po pierwsze przyjeżdżają zawodnicy z całej Polski, ale także coraz więcej jest gości z zagranicy. Jest to konfrontacja umiejętności, podpatrywanie siebie takie pozytywne, no i oczywiście ta wspaniała sportowa rywalizacja.
Zmieniły się przede wszystkim warunki. Warunki i lokalowe, warunki sprzętowe, no i też warunki, korelacje z Urzędem Miasta. To jest też istotne. Są sponsorzy. Kiedyś tego nie było. No może był jeden, który jakby był takim opiekunem. Bardziej opiekunem, ale kiedyś pieniądze były za darmo, więc to tak trudno porównać.
Niezależnie od tego, co w tej chwili się dzieje, mnie i tym ludziom, co ze mną przez lata pracowali i działali, są bardzo zadowoleni z tego, że pan Mojsa, który jest w tej chwili prezesem, przejął to na swoje barki i prowadzi tą akrobatykę na dobre tory i dziękujemy mu za to, że mógł się tym zająć i oczywiście dalej akrobatykę rozwijać. I jemu głównie chciałbym podziękować wraz z ludźmi, którymi on się otacza i z którymi on właśnie te działania podjął.
Oceniam w ogóle pracę świdnickich działaczy, trenerów, no mega pozytywnie. Zawsze tu przyjeżdżam z przyjemnością i nawet nie umiem policzyć, który, może i nawet 23 raz jestem. A wcześniej byłam w roli zawodnika, byłam w roli trenera, dziś pracuję jako speaker. Świdnicka akrobatyka według mnie jest najstarszą akrobatyką w Polsce. Ma już 70 lat. Warszawska akrobatyka ma 66, zielonogórska 65. A tu co roku tłumy na turnieju, czyli świadczy to o doskonałej organizacji, o świetnym przygotowaniu zawodników i o tym cieple płynącym z głębokich serc.
Akrobaci, trenerzy, ci, którzy świdnicką akrobatykę założyli, którzy stawiali tu swoje pierwsze sportowe kroki, podczas tegorocznego turnieju jako honorowi goście otrzymali wyjątkowe medale.
A dekorują pani prezydent Beata Moskal-Słaniewska w towarzystwie wiceprezydenta Jerzego Żądło.
Dzisiaj jest bardzo szczególny dzień i bardzo, bardzo szczególny też w historii tych zawodów, bo udało się zaprosić znamienite grono tych, którzy przed laty tworzyli akrobatykę w Świdnicy, którzy byli zawodnikami. Dzisiaj trudno sobie ich wyobrazić na macie, bo mają 70, 80, 90 i więcej lat, ale były to osoby, które Świdnicę rozsławiały właśnie na macie do ćwiczeń, które tworzyły tutaj pierwszą sekcję i osoby, które stworzyły też ten turniej, ten międzynarodowy turniej imienia Chmielewskiego. Bardzo się cieszę, że mimo wieku udało im się dzisiaj do nas dotrzeć, że chwilę poobserwują te następne pokolenia. Cieszę się też, że akrobatyka sportowa w Świdnicy ma tylu czynnych zawodników, tyle sukcesów i trzymam bardzo mocno kciuki za te sukcesy w trakcie turnieju, ale za te wszystkie, które nastąpią na innych matach, w innych miastach, nie tylko w Polsce, ale i na zawodach europejskich i światowych.
Jako ośmioletni chłopak poznałem Henryka Chmielewskiego. Parę miesięcy mi się udawało wytrzymać ten reżim, uciekłem gdzie indziej oczywiście, ale w wieku 14 lat Danek Perski mnie zgarnął, był moim nauczycielem WF-u. No i od tamtej pory do wojska, po wojsku, cały czas na sali, na turniejach, na zawodach. Co mi to dało? No ja wyrosłem wśród ludzi wspaniałych. Moi trenerzy stali się moimi przyjaciółmi. Wielu poznałem przyjaciół w akrobatyce, w Polsce, w Świdnicy, wszędzie, gdzie się jeździło. To są wspaniali ludzie.
Turniej rozegrany został w różnych kategoriach wiekowych i w różnych formacjach, jednak niezależnie od tego każdy z uczestników musiał wykazać się niebywałą precyzją i umiejętnościami, które oceniało szacowne jury. Jakimi cechami powinien się charakteryzować akrobata, by odnieść wymarzony sukces?
Przede wszystkim musi mieć taką kulturę osobistą. Nas zawsze uczono tego, że jak jesteś dobrym zawodnikiem, dobrze kształtujesz swoje ciało, to i umysł. A więc i odpowiednia szkoła. To nie jest tak, że nie będę kajał innych dyscyplin, ale w niektórych dyscyplinach liczy się tylko walka, natomiast to, co w mózgu, to szare komórki są nieistotne. Chociaż wszędzie trzeba myśleć, ale w akrobatyce szczególnie jest to niebezpieczny sport. Wymagający nie tylko techniki, ale takiego samokształcenia się. I myślę, że to jest przyszłość tej akrobatyki, kiedy widzi się kulturę sportową, a nie tylko wysiłek sportowy.
Każdy sport jest trudnym, z tym, że ten jest nie tylko trudny, ale i bezpieczny i poza tym Bardzo wiele osób, szczególnie młodzieży, uprawia tą dyscyplinę. I cieszy nas to, że coraz to więcej młodzieży i dzieci przychodzi na salę sportową i uprawia tą dyscyplinę sportu.
Jest to sport dla inteligentnych. Trzeba umieć w elementach dynamicznych swoim ciałem balansować w osi poprzecznej i podłużnej, czyli trzeba umieć skulić się do salta, a jednocześnie wykonać w poprzecznej osi również obrót. Tego nie zrobią wszyscy. Oprócz tego coś, tej smykałki talentu, to naprawdę głęboka inteligencja chyba świadczy o wysokim poziomie akrobatyki.
Im przede wszystkim życzę wytrwałości, bo jest to dyscyplina sportu, tak jak widzimy to wszyscy, która wymaga pewnie ogromnego wysiłku treningu, nie? Ale efekty są niesamowite, efekty są niesamowite, rodzice są przeszczęśliwi ze swoich dzieci i o to w tym wszystkim chodzi. Jest to dyscyplina sportu, w której nie osiąga się wielkich korzyści finansowych. To nie jest piłka nożna, to nie jest to, ale istnieje i to jest kapitalne. Oni to robią dla siebie i dla nas.
Pokazy uczestników turnieju z perspektywy widza wręcz zapierały dech w piersiach. Szpagaty, gwiazdy, salta, stanie na rękach i inne akrobatyczne figury wymagają wiele pracy, ćwiczeń i wyrzeczeń.
Dlaczego właśnie akrobatykę wybrałaś jako sport, który uprawiasz?
Ponieważ podobało mi się, jakie dziewczyny mają stroje, jak startują, jak skaczą i te wszystkie elementy mi się podobały, dlatego przyszłam na akrobatykę, zobaczyłam pierwszy trening i na następny dzień przyszłam i zaczęłam trenować.
Czy to jest bardzo trudny sport?
No tak, bo trzeba do tego bardzo dużo wysiłku i trzeba być rozciągniętym, trzeba też do tego mieć dobrą psychikę i moim zdaniem właśnie to jest bardzo trudny sport właśnie, ponieważ trzeba być stworzonym do tego.
A jak dzisiejszy występ, jak go oceniasz?
Mój start bardzo mi się podobał, ponieważ zrobiłam to, co do mnie należy i jestem zadowolona bardzo z tego, co zrobiłam.
Dlaczego akrobatykę właśnie wybrałeś na drogę swojego sportowego życia?
Zacząłem ćwiczyć, bo moja siostra wcześniej ćwiczyła i pokazała mi to. Chodziłem przez rok na treningi nie ćwicząc i jednak przekonałem się, żeby też ćwiczyć i tak się to się zaczęło.
Czy akrobatyka to jest trudny sport?
Myślę, że tak, bo bardzo wiele wyrzeczeń jest potrzebnych, żeby móc ćwiczyć codzienne treningi. Ja się uczę często w nocy, żeby to jakoś wszystko spiąć. No i bardzo dużo pracy jest na treningach potrzebnych, żeby to wyglądało dobrze.
A jak dzisiejszy występ? Czy jesteś z niego zadowolony?
Znaczy pierwszy układ był bardzo dobry, mi się podoba. W drugim było kilka błędów, że spadliśmy na trzecią pozycję, ale mam nadzieję, że jutro sobie wszystko w finałowym układzie nadrobimy.
Bardzo dobry występ, chociaż było lekkie potknięcie zawodników z pierwszego miejsca na razie spadli na trzecie. Mam nadzieję, że jutro nadrobią w finale i wygramy.
Jako trener, jak pan w ogóle ocenia zdolność fizyczną tych dzieciaków?
Bardzo zdolne dzieci, tańczą pięknie, no dlatego są w kadrze narodowej.
Tegoroczny 23. turniej wiosny dla organizatorów, czyli Świdnickiej Sekcji Akrobatyki Sportowej MKS Polonia Świdnica, to wyjątkowe wydarzenie. To właśnie na ten rok przypadają ich 70. urodziny. Z tej okazji nie zabrakło mocy ciepłych słów, wzruszeń i życzeń.
Życzę im determinacji, takiej jak mieli ci zawodnicy przed laty. Życzę wiary w zwycięstwo. Życzę, żeby trafiali na wspaniałe, uzdolnione dzieci, z których będą potrafili, a w to wierzę, wykrzesać prócz talentu jeszcze pracowitość i właśnie tę determinację, bo ona w sporcie jest bardzo ważna. Ta determinacja, która pozwala spokojnie znosić porażki, wyciągać z ich nauki i iść dalej ku tym najwyższym celom. I niech sobie te najwyższe cele stawiają i je zdobywają.
Jest fantastycznie, że ta dyscyplina sportu przetrwała, bo ja naprawdę interesuję się sportem i był taki czas, może kilkanaście lat temu, 20 lat temu, że wydawało się, że akrobatyka, gimnastyka gdzieś tam znikną z firmamentu sportów popularnych, ale absolutnie to się wszystko odradza kapitalnie. Wielki szacunek dla tych, co to stworzyli, jak również wielki szacunek, co to w tej chwili prowadzą, dla Tomka Mojsy, dla Tomka Idziaka. Fajnie, że to się odbywa w Świdnicy, tylko przyklasnąć, no naprawdę rewelacja.
Życzyłbym, żeby również następne 70 lat było dobre i żeby mogli po prostu młodzi ludzie korzystać z tej dyscypliny sportu.
Takiej ekipy, jaką mam do współpracy, Bardzo świetni ludzie, żeby zawsze była ta ekipa ze mną, dokąd będziemy mieli siłę, żebyśmy razem współpracowali.
Przede wszystkim tak trzymać. Jesteście fantastyczni, byliście fantastyczni i na pewno będziecie tacy sami.
Sportowy, akrobatyczny weekend w Świdnicy, pełen wzruszeń, emocji i zdrowej rywalizacji, zakończyły niedzielne finałowe prezentacje i wręczenie zasłużonych medali i nagród. Wszystkim uczestnikom składamy najserdeczniejsze gratulacje, a Świdnickiej Sekcji Akrobatyki z okazji urodzin życzymy samych sukcesów, wytrwałości i kolejnych wielu lat spełniania sportowych marzeń.